Będziemy grać w piłkę nożną, tyle wiem. Są cztery grupy po cztery drużyny, z których pewnie wyjdzie jedna z każdej. I później będą finały, ale wątpię, że tam trafimy. <laughs> Nie chcę robić nadziei sobie <laughs> i kolegom, bo po prostu spontanicznie się zapisaliśmy. Gramy dla fanu, nie dla wygranej.
Słodkie łapką czuszki!
Taktyka trapezu.
Czy możesz zdradzić tą tajemniczą taktykę?
No nie mogę, bo możesz być z konkurencji. <laughs> Ta taktyka najbardziej sprawdza się podczas grania w piłkę na hali, ale myślę, że z takimi zawodnikami jak my nam się uda <laughs> ta taktyka i nie wyjdziemy z grupy. <laughs>
Nawet jak zagramy inną, to się nie skapniemy. <laughs>
Założymy własny fanpage, zapraszamy do lajkowania i wspierania nas, żebyśmy mogli mieć pieniądze na przyszły rok, żebyśmy mogli tu pić i grać, żebyście dalej nas wspierali.
Nazywamy się KS Mydlice Dąbrowa Górnicza. Jesteśmy prawdziwym zespołem, który faktycznie istnieje. Natomiast dzisiejszy skład to zlepek osób z naszego rodzinnego miasta Dąbrowa Górnicza, jak i przyjaciół z Warszawy. Bawimy się, nie mamy jakichś tutaj specjalnych napinek, jakiegoś ciśnienia. To jest oczywiście turniej pod hasłem Wykopmy rasizm ze stadionu, więc oczywiście tutaj hasło i dobra zabawa jest na pierwszym miejscu. Natomiast nie ukrywamy, że oczywiście zrobimy wszystko, żeby zwyciężyć w tym turnieju.
Nasza drużyna to jest Ekstraklasa Trolls, to jest zlepek ludzi z całej Polski. Właśnie się teraz spotykamy dopiero. Dopiero teraz się poznaliśmy, pierwszy raz się widzimy na oczy i każdy, kto ma koszulkę drużyny ekstraklasowej i tak się zgadaliśmy po prostu na Facebooku, na grupie i będziemy razem grać, bo po to tutaj jesteśmy, żeby być razem. Taktykę mamy taką, żeby grać i się dobrze bawić. Nam nie zależy na zwycięstwie ani na niczym takim, tylko chcemy pobyć razem, pokopać sobie w piłę i no i tyle.
Zdecydowaliśmy się wziąć udział w meczu Wykopmy rasizm z boisk. Stwierdziliśmy, że to będzie dla nas taka mobilizacja, żeby po prostu nie spożywać alkoholu przynajmniej przez jeden dzień. Nie udało się. Gramy w składzie nocno-kochankowym i zaprosiliśmy jeszcze naszego kumpla, który ma z piłką do czynienia nie od dziś, tak żeby praktycznie w pojedynkę wygrał ten mecz, a my będziemy go wspierać na boisku. W naszym składzie występują oprócz naszego kolegi Artura. Kurde, jakie to są jaja. Z trzech Arturów w drużynie, bo jest ten Artur, którego zaprosiliśmy, Artur Żurek, czyli nasz bębniarz kochankowy, Artur Pochwała, czyli nasz basista, jest Robert Kazon-Kazanowski i jest Krzysio Piosenkarz. Już wiem, że będzie ciężko, ze względu chociażby na samą nazwę, bo gramy z drużyną o znamienitej nazwie Farmerzy. My nazwaliśmy się Miliki. W razie czego jak przegramy, to będziemy się usprawiedliwiali nazwą.